W rozmowie z Samarytanką Mesjasz Jezus powiedział, że zbawienie pochodzi od Żydów.
Zbawienie pochodzi od Żydów. Mesjasz ze względu na ludzką naturę był Żydem i jest Żydem.
Studia w Instytucie Teologii Judaizmu Mesjanistycznego to podróż do ojczyzny naszego Mesjasza Jezusa, do miejsca, z którego wszystko się rozpoczęło i którym wszystko się wypełni w przyszłości.
W Dziejach Apostolskich czytamy, że to Żydzi wierzący w Mesjasza Jezusa nie robili przeszkód i przyjęli do wspólnoty wiary wszystkich wierzących spośród nieżydów, nie zmuszając ich do pełnej obyczajowości żydowskiej.
Mamy więc dług wdzięczności względem nich. Czy dziś przyjmiemy wierzących Żydów w Mesjasza Jezusa, pozwalając im nadal pozostawać Żydami?
Apostoł Paweł, Żyd z Tarsu, powiedział, że pragnieniem mojego serca i modlitwą do Boga jest zbawienie Żydów. Jako Instytut Teologii Judaizmu Mesjanistycznego dołączamy do tego wysiłku naukowego, świadectwa i gorącej modlitwy. Dołączamy do Bożego dzieła zbawienia Żydów i wszystkich narodów.
Zapraszamy do tej drogi. Zapraszamy do Instytutu, zapraszamy do otwarcia serc na Królestwo Boże, w którym jest miejsce dla Żyda i dla Greka.
Szczegółowe informacje w naszych social mediach, na stronie Wyższej Szkoły Teologiczno-Społecznej. W zakładce Kandydat wybieramy studia licencjackie, a następnie Instytut Teologii Judaizmu Mesjanistycznego lub coś w ten deseń.